Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale, rybaszenko z tej strony. Dzisiaj jestem u Przemka, będziemy zakładać mu akwarium dwieście litrów. To jest akwarium Juwela, cały zestaw. No i tu powstanie jakieś życie. Wsypiemy piasek, jakieś yy, pod, podsypkę pod kwiatki, czyli jakaś sera, yy, sera, sera, nie wiem. W każdym bądź razie to pójdzie pod piasek, na piasek. Wsadzimy parę roślin, wpuścimy życie dzisiaj. Wszystko na biegu. <laughs> Będzie hulać. No to za chwilę dalszy ciąg. Substrat podżwirowy jest już wsypany z delikatnymi odstępami od krawędzi szyby. Chociaż tutaj jest zabudowane, to do samego końca jest przykryte, więc mogłem nawet go rozsypać równomiernie. Ale wydaje mi się, że taka opcja będzie akceptowalna. No i teraz piasek. Piasek niestety tutaj musimy pukać, ponieważ to jest piasek do piaskownic. Nie ma, nie było w sklepie tego piasku, które mam u siebie w zbiorniku. No i z tego powodu bawimy się w płukanie. Zaraz będzie zasypywanie. Piasek został wsypany. Bałem się, że go będzie za mało, ale jednak wystarczyło. Weszło prawie dwadzieścia kilo piachu. No i jest taka wysokość nawet chyba względna. Zbyt dużo go nie ma, więc strefy beztlenowe nie powinny się robić. Ale tak to polecam mu jeszcze, aby wpuścił sobie tutaj ślimaki, na przykład świderki, które będą mu idealnie mielić w tym całym podłożu. Idziemy do drugiego akwarium, wybierać rośliny. Jeszcze przyszły rośliny z Allegro jakieś. Coś posadzimy i zaraz będzie dalszy ciąg. Roślinki zostały posadzone, korzenie wsadzone. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Teraz to mało co widać, bo jest, bo jest, bo jest, no bo mało co widać, nie? Światło się odbija z boku jedynie widok. No i tak to się prezentuje. Bardziej będzie widać, jak będzie bez odbicia. Na pierwszy plan poszły kryptokoryny małe, aniubasy na korzenie, jakieś żabienice, jakaś moczarka kanadyjska. Yy, tu jest posadzona yy, sens sensiflora, linofilia chyba. Jakaś zielona trawka, nie wiem, czy taka bardziej to jest, yy, bardziej, bardziej to jest jak paprotka taka chyba. Jedna Ludwiga, repens bodajże i, i ze starego akwarium poszła yy, jakaś hygrofilia, z tego co widzę. Gatunku dokładnego nie pamiętam. Myślę, że to będzie miało ręce i nogi. Yy, delikatnie zaczynamy zalewać teraz akwarium pomalutku, żeby tego nie wzburzyć. No i zaraz będzie kolejne ujęcie. Woda standardowo idzie prosto z węża, znaczy z kranu.
Wlewam ją swoją pompką i żeby nie wzburzyć podłoża, idzie, idzie do wiadereczka, z wiadereczka na kamyk, co by nie wzburzyć tego, co posadziłem tych roślin. No i woda przybywa, coraz więcej jest. Zaraz się napełni i będziemy opowiadać dalej, jaka filtracja, jakie oświetlenie. Ale to może Przemek się wypowie. <laughs> I zbiornik skończony. W tym momencie jest jeszcze bez ryb. Jutro Przemek sobie ryby wpuści. Rośliny są posadzone, woda zalana. Grzałki są na ten moment dwie wstawione. Jedna siedemdziesiąt pięć watów, żeby to szybciej woda się dogrzała, bo troszeczkę jest za chłodna. Druga dwieście watów. Pewnie ta siedemdziesiątka piątka wyjdzie z tego akwarium. Ustawiłem mu grzałkę na dwadzieścia pięć stopni. Według mnie to jest najbardziej optymalna temperatura dla wielogatunkowego zbiornika. Filtracja, jaka jest tutaj założona, jest to filterek poczciwy Fluval trzysta sześć. Oczywiście w wiadereczku, jakby miał jakieś przecieki, to lepiej się zabezpieczyć. W filtrze, filtracja jaka jest za, to znaczy media filtracyjne to był tam Siporax z bioceramiki oraz jeszcze chyba Aquanova. To były już wcześniejsze używane bioceramiki, ale jeszcze były w dobrym stanie, więc postanowiliśmy, że je użyjemy. Na pierwszym planie u Przemka będą kryptokoryny. Tych malutkich nazwy niestety nie znam. Ogólnie mało z tych kryptokoryn nazw znam. Posadziłem mu je na pierwszym planie. One powinny mu tutaj zainfekować cały, zarosnąć. Taki ala trawniczek się zrobić. Jest trochę większych kryptokoryn. Jedna jest ode mnie ze zbiornika bodajże jeszcze gdzieś. Ta tu jest to pewnie brown albo, albo nie wiem, nie mam pojęcia. Dwa gatunki żabienic. Aniubasy na korzeniach, to już wcześniej chyba mówiłem. No i jakieś inne roślinki. Za jakiś tydzień czasu proponuję mu, aby zrobił sobie pierwszą podmianę wody. Przynajmniej te trzydzieści procent. Jutro niech wpuszcza ryby. No i będzie mu to hulać. Bakterie były wlane nitryfikacyjne z Fluala i jakieś Bactoactive chyba z Tropicala. Te, które były pod ręką, to wykorzystaliśmy. Woda oczywiście jest cała świeża, wlana z kranóweczka, najlepsza wolbromska kranóweczka, twarda jak kamień, jak beton. <laughs> Taki dzisiaj, taki tutaj u nas mamy klimat. No i co? Przemo, mów coś. Jak jesteś, zadowolony?
Jestem bardzo zadowolony i polecam każdemu, żebyś mont- montował, przepraszam, montował te akwaria ludziom.
<laughs> Znaczy ja to nie montuję <laughs> ogólnie, już z tego wyszedłem. No ale jak ktoś mnie niekiedy poprosi, to postaram mu się pomóc.
Ale
Mm, roślinki, usad-, usad-, usadowienie roślin. Podoba Ci się?
Bardzo mi się podoba, jestem bardzo zadowolony. Moje dzieci też są bardzo zadowolone.
Zadowolona? Podoba się? No i chyba to najważniejsze. Jutro będą rybki. No i chyba tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Do następnego piąteczka, cześć!